Cześć, dziś opowiem Wam o profilu okiennym z firmy Deceuninck. Jeżeli się z tą nazwą pierwszy raz spotykacie, generalnie nie, nie dziwi mnie to, ale to nie jest tak, że to jest nowy producent, nie jest to jakaś nowość na rynku. Jest to jedna z najstarszych firm produkujących profile okienne. Jeżeli chodzi o wielkość firmy, jest to jeden z trzech największych producentów na świecie produkujący profile okienne. Więc to nie jest jakiś tam wynalazek rynkowy teraz powstający. Mało tego powiem Wam. Jeżeli chodzi o firmę Deceuninck, była to pierwsza firma produkująca profile okienne, które nie żółkły. Jeżeli mieliście okazję w latach dziewięćdziesiątych obserwować profile okna w kolorze białym, które hurtowo żółkły, które wręcz kremowe się po pewnym czasie stawały, a potem już w tych w oknach białych tego przestaliśmy obserwować, no to to też trochę dzięki firmie Deceuninck, dlatego że oni wymyślili technologię, która pozwoliła wytwarzać okna właśnie białe, które nie żółkną. Mało tego, jeżeli powiecie, że to była historia, to przypomnę Wam, że z ostatnich lat dość mocno popularnym stał się kolor antracyt, jeżeli chodzi o okna, czy tam o, o drzwi, czy o bramy garażowe, zresztą o ogrodzenia też. Generalnie jest dość modny. Nawet Veka, nawet wielka Veka w profilu Softline osiemdziesiąt dwa na początku wykonywała okna antracytowe na rdzeniu brązowym lub białym. Natomiast pierwszą firmą, która oferowała rdzeń antracytowy, była firma Deceuninck. Więc ci, którzy szczęściarze mieli okazję od nas nabyć okna antracytowe na początku, jak one się popularne stały, nabyć je w, na profilu Deceunincka, no to mają rdzenie antracytowe pod, pod spodem, więc po zarysowaniu mocnym okleiny dalej mają antracyt. Powoli już w tej chwili ten, te rdzenie antracytowe pojawiają się u wszystkich pozostałych producentów, natomiast u wszystkich, u większości pozostałych producentów, natomiast Deceuninck no, był pierwszy. O, oni mają dość ciekawe pomysły, ale to ro-, już rozmowa na, na inny temat. Jeżeli chodzi o Deceuninck, no to profile, u nas to okno na, na tym profilu na, będzie występować pod nazwą Osmose. Gdzie niegdzie na rynku może się spo-, możecie się spotkać z nazwą Eforte, Tisser i jeszcze wiele innych, no bo producenci bardzo często te nazwy zmieniają. Nam okna na tych profilach dostarcza firma Vito.
Jest to dość istotna informacja, dlatego że po prostu, tak jak na jednym z filmików już miałem okazję wspominać, ten sam profil okienny może być inaczej wykonywany u innego producenta okien. U nas jest on dobierany w, w, w parametry, w osprzęt po-, pozwalający powiedzieć, że to jest naj-, produkt naj-, z najwyższej półki. Możemy go spokojnie porównać do Veki Softline, Softline osiemdziesiąt dwa. Jest to produkt, który oferujemy do nowych bud-, nowego budownictwa, do nowych budynków. Wręcz może być do budynków pasywnych nawet. Jeżeli pamiętacie, w przypadku Veki współczynnik przenikalności termicznej dla okna referencyjnego był gdzieś tam w granicach zero przecinek siedemdziesiąt dwa. Deceuninck ma zero przecinek siedemdziesiąt trzy, czyli pod tym względem jest tutaj drugi. Jeżeli pamiętacie profil Ideal osiem tysięcy z Aluplasta, to on miał zero przecinek siedemdziesiąt cztery, Ecosan miał zero przecinek siedemdziesiąt pięć przenikalność termiczną, Salamander osiemdziesiąt dwa miał trochę gorszy, natomiast Salamander dziewięćdziesiąt dwa miał też gdzieś tam zero przecinek siedemdziesiąt cztery, zero przecinek siedemdziesiąt trzy, zero przecinek siedemdziesiąt cztery współczynnik przenikalności termicznej, więc pomimo że Salamander jest grubszy o centymetr prawie od tego okna, od, od tego profilu okiennego, nie daje wcale lepszego współczynnika przenikalności termicznej. Tutaj mamy grubość profilu osiemdziesiąt cztery milimetry. U nas zawsze ona występuje w połączeniu z profilem stalowym zamkniętym w ramie. Jest to profil stalowy o grubości dwóch milimetrów, czyli dokładnie tak samo jak mamy to w przypadku Veki Softline osiemdziesiąt dwa. Veka Softline osiemdziesiąt dwa była siedmiokomorowa, ten jest sześciokomorowy. Czy ta jedna komora ma znaczenie? Sami ocencie. Jeżeli chodzi o kolejną podobną rzecz, w przypadku tego profilu okiennego mamy również tutaj uszczelkę pod pakietem szybowym. Dzięki temu współczynnik przenikalności termicznej jest właśnie taki, jaki wspomniałem, ale to również poprawia trochę akustykę. W przypadku tego profilu okiennego współczynnik dźwiękochłonności to jest trzydzieści cztery decybele, czyli też trochę lepszy niż przeciętna na rynku. Dodatkowo jest to profil okienny, który ma stosunkowo głęboką zabudowę pakietu szybowego. Jeżeli go porównamy z profilem okiennym Gelana S dziewięć tysięcy, no to tam to jest około centymetra niższe skrzydło. Jednym to będzie się podobać, innym nie, ale trzeba wziąć pod uwagę, że w przypadku obsadzenia profili, pakietów szybowych w profilach okiennych, im to obsadzenie jest trochę głębsze, tym mniejsza tendencja, że pakiety szybowe przy, mają, ten, mają tendencję do pękania. Ale o tym już opowiem w innym filmiku. Natomiast generalnie tutaj jest w tym przypadku na plus. Jeżeli chodzi o te okna, okuwane one są na w okucia firmy Winkhaus, czyli również najwyższa półka. Mało tego, firma Vito wykonuje nam to na najnowszych maszynach, jakie są dostępne w tej chwili na rynku, jeżeli chodzi o produkcję okien. Dlatego możemy się pochwalić cieniutkim zgrzewem narożników. Jest on bardzo estetycznie wykonany, zarówno od zewnątrz, jak i od środka. Już Wam pokażę, może tutaj dojrzycie. Światło trochę nie pozwala, ale o, teraz może trochę lepiej. W każdym razie, jeżeli Wam zależy na takim detalu, żeby zgrzew narożnika był ładnie wykonany, no to w zasadzie w tej chwili znaleźć producenta okien, który wykonuje to lepiej niż, w tej chwili, niż firma Vito, która nam wykonuje na Deceunincu okna. No, łatwo nie będzie. Mało tego, jeżeli chodzi o inne aspekty, czyli zapytacie, co z ceną. W tej chwili mamy fajne promocje, jeżeli chodzi o, o ten profil. Producent dość, dość ciekawie nam to kalkuluje. Bardzo często, bardzo często ten profil wychodzi nam taniej niż W K, taniej niż Ideal osiem tysięcy, no ale trochę drożej niż Salamander i trochę drożej niż, e, niż EcoSun siedem. Natomiast no, te różnice między Salamandrem a w tej chwili Deceuninkiem, nawet jak występują, to szczerze powiedziawszy warto dopłacić w tym przypadku, jeżeli macie trochę większy budżet i skusić się na, na ten produkt. No cena tu też wynika z tego, że po prostu w Salamandrze będziemy mieli profil stalowy w, w ościeżnicy trochę cieńszy, albo po prostu będziemy go mieli otwartego, bo tak też często się zdarza. Natomiast tutaj mamy zawsze zamknięty, bez względu na to, jaką wielkość okien będziemy mieli i, i ta sztywność profilu okiennego również jest porówny, identyczna jak, jak Weki. Więc jest to kolejny rozsądny pomysł, jeżeli chodzi o zakup okien. Cóż, polecam.